Witajcie, w dzisiejszym filmie powiem Wam, jak zdobywać punkty Steam totalnie za darmo. Generalnie, jakby ktoś z Was nie wiedział, punkty Steam zdobywa się za zakupy w sklepie i za każde wydane pięć złotych otrzymacie sto dwadzieścia dwa punkty. Czyli jak chcecie mieć dziesięć tysięcy punktów, musicie wydać jakieś cztery stówki. No ale z tego filmu dowiecie się, jak zdobywać te punkty za darmo. Jeśli chodzi o to, co one dają, dają one różne na przykład animowane emotki, czy na przykład specjalne profile. Najlepszy moim zdaniem jest Cyberpunka, którego ja akurat używam. Pokażę Wam go jeszcze nawet. Tak on się prezentuje. Jest on moim zdaniem przekozacki. Jeśli chodzi o wymogi, jakie musicie spełnić, by móc zdobywać punkty Steam za darmo, to musicie mieć dużo znajomych. Jak widzicie, ja tych znajomych mam pięćset piętnaście. I teraz przejdźmy do tego, co musicie robić, by zdobywać punkty Steam za darmo. I tak, musicie robić zrzut ekranu, zajmuje to dosłownie chwilkę. Możecie też wrzucać wideo na swojego Steama. Możecie też pisać recenzje, poradniki, czy wrzucać prace graficzne. Moim zdaniem najmniej roboty jest przy zrzutach ekranu, bo zrobić taki zrzut ekranu w jakieś trzy cztery sekundy i możecie za taką małą pracę otrzymać punkty Steam. Teraz spójrzmy sobie w dół, jak widzicie, tutaj mam screena z Rainbow Six Siege. Jak widzicie, dostałem na nim trzy nagrody. Jedna za czterysta punktów, druga za czterysta i trzecia za sto, czyli dziewięćset punktów zgarnąłem na zrzucie ekranu, w którym się chwalę skinami. Jeśli chodzi o jakieś nowsze zrzuty ekranu, to wejdźmy sobie zaś tutaj na zrzut ekranu, na przykład ten. Odpalmy go sobie, jak widzicie, dostał on dwie nagrody. Jedna to jest sto punktów, druga to jest czterysta. Fajnie, czyli łącznie pięćset punktów zgarnąłem na tym. I teraz może wejdźmy sobie na najnowszy mój zrzut ekranu z Cyberpunka. Jak widzicie, on dostał jedną nagrodę, dwieście punktów. A dlaczego każę Wam mieć dużo znajomych, już Wam mówię. Wejdźmy sobie w Cyberpunka społeczność. To są zrzuty ekranów. Pojedźmy sobie w dół. Jeszcze chwilkę. Jak widzicie, tutaj jest mój zrzut ekranu. Wyświetla się on wysoko. A musicie mieć dużo znajomych po to, żeby zdobyć dużo lajków i żeby to, co zrobicie, wyświetlało się wysoko w społeczności danej gry. Bo oczywiście nagrodę może Wam dać Wasz znajomy, ale też nie może dać Wam jakiś random, który po prostu zobaczy to w społeczności gry. Generalnie dużo osób nie robi zrzutów ekranu, a szkoda, bo moim zdaniem jest to najłatwiejszy sposób na zdobywanie punktów Steam. No i dobra, to by było na tyle w tym szybkim filmie. Mam nadzieję, że Wam pomogłem i że ten poradnik jest po prostu użyteczny. Trzymajcie się do następnego filmu, pa pa.